Witam, tutaj Avalkiz, to jest Factorio. Kolejny odcinek z Factorio, kolejny filmeł. Dzisiaj zajmiemy się chyba produkcją stali, tak w sumie z tego co widzę, bo po pierwsze denerwuje mnie ten żelazny topór, że przed chwilą musiałem znowu kopać kamień ręcznie i to było takie trochę nudne. Robimy też badania fotowoltaikę, także będziemy mogli sobie jakieś panele słoneczne kiedyś tam zrobić, bo pragnę zauważyć, że od czasu modernizacji elektrowni troszeczkę się jakby zwiększyło zanieczyszczenie i już tutaj na mapce widać, że jest takie trochę jakby czerwonawe. I nie wiem, czy niedługo nie nawiedzą nas kosmici, że tak powiem, zdenerwowani tym, że tu im śmierdzimy, że jak na Śląsku mają powietrze, a na ich pięknej, czystej planecie, czystej do tej pory przynajmniej. Dobra, oprócz tego zrobiliśmy sobie właśnie tą dystrybucję energii elektrycznej, więc możemy teoretycznie robić słupy już średnie i duże, tylko że do nich potrzeba właśnie stali, także i że stalowy topór będę miał, który trochę szybciej kopie takie rzeczy jak kamień czy tam drewno, to będę mógł też robić słupy i później dużo innych ciekawych rzeczy, więc tutaj będzie nasza huta stali. Ja już tu zrobiłem rozdzielacz, który w tym momencie nie działa za bardzo, bo tu mamy pełno, ale te płytki, które są na tej taśmie, już po wrzuceniu do automatów, które mają, że tak powiem, priorytet, bo one tam zasilają całe nasze badania, ale jednak przed tą taką skrzynką, która jest w sumie pełna, ale zaraz ją zamienimy też na stalową skrzynię, która jest bardziej pojemna, na taką skrzynką właśnie końcową, która sobie zbiera takie zaskórniaki nasze, powiedzmy, jakby coś. Tak samo tutaj ta z tą miedziuchą. I taką też skrzynkę ze stalą będziemy mieli na razie tylko, bo nie mamy zautomatyzowanego żadnego czegoś, co by nam taką stal mogło później dalej wykorzystywać. Tylko właśnie zastanawiałem się, czy nie lepiej by było to zrobić jakoś tak, żeby to na jednej taśmie tutaj był i węgiel, i płytki stalowe, i płytki te żelazne, bo to tak trochę bez sensu teraz jest. I tak bym chyba zrobił. Tylko że właśnie z jednej strony mamy węgiel, z drugiej strony płytki, to chyba że z dołu bym węgiel pociągnął. Dobra, to z dołu pociągniemy węgiel, to sobie na razie odepnę tutaj. Tego rozdzielacza tutaj w takim razie nie potrzebuję. Przed chwilą to zrobiłem, a teraz znowu kasuję całe ja po prostu. Modernizacja. Bardzo szybka. Tu będziemy po prostu podajnikami przenosili z taśmy na taśmę, żeby to szło trochę inaczej. Dobra, tutaj możemy zrobić niby ten rozdzielacz, bo czemu nie? Zrobimy go tu. Tak. I taśma tutaj idzie sobie do góry. Coś takiego. I teraz robimy tutaj w lewo. I to nam powinno, o, nawet nie podajnikami, tylko po prostu coś takiego. I tutaj będziemy mieli teraz hutę piękną. Nic się nie powinno korkować, doskonale. Teraz wykminione perfekcyjnie po prostu z tym tutaj motywem, że tak po prostu te taśmociągi się schodzą bez żadnych podajników, bez żadnych rozdzielaczy. I doskonale. Dobra, samozachwyt tak mocno, ok. Piecyk. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, żeby nie przestawiać słupów, chyba że tutaj mogę jakoś to tak postawić, dobra.
Teraz tak, podajnik 1. Może tutaj podajnik szybki damy, bo on ma tutaj trochę więcej rzeczy jednak do przerzucenia. Zrobimy ich więcej, zrobimy więcej też tych zwykłych na zaś. Już zawczasu mogę sobie tutaj zrobić taśmę, która będzie odbierała z tych pieców towar. Coś takiego. I tutaj może jakąś skrzynkę, tylko mam drewnianą, no niech będzie i drewniana, później ją można chyba zamienić na coś lepszego. Tu będzie skrzyneczka, podajnik szybki. Tak, no i teraz tylko trzeba jeszcze nowe podajniki mieć, na przykład tak postawić, tak postawić. On powinien tu wrzucać i węgiel, i płytki. Tak, widać, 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 że wrzuca i to, i to. Dobra, a z pieców możemy odbierać sobie stal, tak, zdecydowanie zwykłymi podajnikami, nie tymi szybkimi. Tylko że najpierw muszę trochę poczekać, aż mi się zrobią, chyba że z jakiegoś automatu tam zajumam podajniczki. Na przykład z tego. Jeden, drugi, trzeci. Halo! Czwarty. Co tak wolno? Czemu żelaznych kółek zębatych? Bo tu jest... Może by tak ten podajnik zmienić na szybki, tak mi się coś wydaje. Pyk. Możemy to tak zrobić takie machnią po prostu. Ostatnio się nauczyłem tego znowu. No dobra. Tu jeszcze sobie weźmiemy jeden podajniczek, drugi. Mam już 11 ich, okej. Tu w tę stronę, w tę stronę, w tę stronę, w tę stronę. I mamy piękną hutę stali już na szybko ogarniętą. Oczywiście znalazł się jeden klient bez prądu, bo czemu nie? Tak jak w City Skylines się zawsze znajdzie ktoś bez wody, to tutaj zawsze się znajdzie jakiś jeden podajniczek, który nie ma prądu, bo akurat jest w tej jednej kratce, na której nie ma zasięgu żaden słup. Dobra, 11 tych belek stalowych. Mogę sobie już zrobić chyba kilof, znaczy topór stalowy. W końcu, ten w ogóle gdzieś bym wyrzucił najchętniej. A stalowy topór tutaj. Teraz idę wykopać kamień, żeby zobaczyć, jak bardzo teraz to jest, kurczę, szybkie kopanie i tak dalej. No jest szybsze zdecydowanie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zrobimy jeszcze dwa kamienne piece i przyspieszymy jeszcze bardziej hutę stali. Piec się chyba tutaj zmieści w środku jeszcze jeden. I drugi chyba po lewej stronie. No tak, dobra. I tutaj zrobimy tak, podajnik szybki, który nie ma oczywiście prądu. Tutaj też, który też nie ma oczywiście prądu. A ten będzie bezpośrednio ładował do skrzynki. Elegancko. Tylko że nie mają prądu. A zaraz będę miał prąd. Żelazny tutaj, słup. Co? Czemu? Ten topór mnie tu zmylił. Żelazny słup chciałem powiedzieć. Dobra, bierę te i teraz można chyba już zrobić pomału słupów trochę. Średnich słupów elektrycznych zrobimy wszystkie możliwe, czyli 7, 5, 6, 7.
I proszę bardzo, on ma zdecydowanie większy zasięg. Ja sobie gdzieś tu tak pójdę, gdzie jest o, tu jest słup zwykły, taki mały, a tu jest ten średni. On ma dużo większy zasięg. A jeszcze jak będę miał więcej tych stalowych płytek, tu jeszcze co tu się dzieje? Czemu to nie działa? Bo nie ma kto odbierać tutaj towaru. Tutaj, proszę bardzo. I tu oczywiście też nie ma prądu, bo dlaczego by miał być, ale tu już zrobimy średnimi słupami. Proszę bardzo, to wszystko skasujemy tutaj te słupiszcza. Tu jeszcze jest. I tu jeszcze jest. I tutaj już zrobimy po nowemu, czyli słupek tu. No to by był dobry, no ale niestety. I słupek tu. No i mamy 3 słupy zamiast 6 chyba. Wszystko funkcjonuje prawidłowo, oprócz tutaj tego. A, bo tu jest w złą stronę podajnik. Dobra. Teraz. Działa? Działa, bardzo ładnie. A ten też jest w złą stronę gałgan. Dobra, teraz powinno być ok. Huta stali pracuje pełną parą. Na razie chyba tyle mi tych pieców tu wystarczy, aż tyle tej stali nie będę potrzebował, a tak czy siak już się produkuje dość dużo. Dobra, i jeszcze duże słupy elektryczne sobie zrobimy 3, żeby wam pokazać tylko, jak to wygląda i już chyba je mam. O, to było szybkie. Dobra, więc tak, mamy tutaj, tak, zrobimy sobie taką makietę. Średnie, duże i małe słupy. I mały słup ma zasięg taki, jaki widać w tym miejscu. Średni ma trochę większy zasięg, a duży można postawić tylko między tymi dużymi. On ma znowu mniejszy zasięg, w sensie tutaj pod spodem to niebieskie, ale można go postawić, patrzcie, dużo dalej od tych wszystkich. O, aż tutaj można go postawić. Także to jest właśnie dobre na przesył prądu na jakieś dalsze odległości. Te średnie chyba też można trochę dalej postawić siebie. Albo tak samo. Moment. No te średnie chyba ciut dalej albo tak samo, ale one mają większy zasięg, więc też są fajne. No dobrze, tutaj chyba mógłbym... Tu na pewno mógłbym coś zmienić z tymi słupami. Chociaż nie, tutaj nie ma aż tak źle. Największa siatka, gdzie była takie nagmatwane, to chyba nie przy laboratoriach, przy tych automatach produkcyjnych tutaj. Także tutaj mógłbym to trochę pozmieniać. Skasować wszystko i zrobić po prostu od nowa, tylko potrzebuję więcej tych słupów. Średni słup, dajcie mi te płytki jeszcze trochę więcej. 25 stalowych płytek, bierę wszystko i 12 słupów jeszcze robimy. Wszystkie, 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 wszystkie. Coś tu wolno to się przepala, ale to tak stal się chyba wolno po prostu pali, na pewno wolniej niż płytki. To jest w ogóle full tych płytek. Tu coś nie nadąża tak jakby. Bo tu chyba, żeby tutaj jeszcze to jakoś ściaśnić i tu zrobić jeszcze jeden piec. Bo chyba tylko jeden by się zmieścił jeszcze. Poszerzyć trochę tę hutę stali. Myślę, że tak, że to by był dobry pomysł, tylko potrzebuję piecyk jeszcze jeden zrobić. Nie mam na to kamienia, muszę pozbierać kamień, ale to teraz już nie jest taki problem, bo mamy szybki kilof. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wystarczy. Piecyk, proszę bardzo. Tylko te słupy znowu będę musiał trochę przesunąć. A przed chwilą je tak ładnie postawiłem tutaj i znowu już są źle. Dobra, dajcie mi te piece z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery.
Teraz tutaj jeszcze tak, może najpierw te słupy, żeby tam już wszystko funkcjonowało tak jak należy. O, ale to i tak teraz będzie miało zasięg, jak zrobię coś takiego. I wszystko jest pod kontrolą. Dobra, dajcie mi te podajniki, tu znowu, gdzie one są? Tutaj są. Ale te szybkie. Tutaj. Ten jeszcze nie ma tutaj towaru. Dobrze, a tutaj nie ma kto odbierać z tego. I tak poza tym jest wszystko ok chyba. Ile mamy pieców? Mamy pieców 7, podajników niebieskich też jest 7, podajników żółtych też jest 7, więc wszystko się zgadza. Ok, wszystkie są w dobrą stronę, powinniśmy mieć ciut większą produkcję. Zawsze jeden piecyk więcej to jeden piecyk więcej. Bardzo mądre to było, co powiedziałem. Tutaj ta skrzynia jest już pełna. Właśnie, miałem sobie zrobić stalowe skrzynki. Zrobimy wszystkie 4. I można je od razu podmienić tutaj, na przykład te zamienić na większą, od razu tutaj się ładuje też, te zamienić na większą i te też na większą. I to chyba wszystkie skrzynki, które tutaj gdziekolwiek miałem. Nic innego tu chyba nie mam już. Tutaj, o, już widzę, ładna kolejka się zrobiła tych czerwonych flaszek, teraz tylko zielonych potrzeba. Zielonych mamy niedobór, taki lekki. Ale to na razie niestety musi tak poczekać, aż zrobimy sobie te wszystkie moduły. Tylko gdzie to było właściwie? Fotowoltaikę właśnie robimy, to się może przydać tak czy siak. Silników na razie chyba nie potrzebuję, w niwelacji terenu też nie. Tu mamy stalowy piec. Właśnie, stalowy piec byłby fajny. Ja nie wiem, czy on czasem nie był większy, ale na pewno jest szybszy. Tempo produkcji 2, a ten obecny kamienny ma tempo produkcji 1. Więc stalowe są 2 razy szybsze, ale one są chyba też większe. Tak mi się coś kojarzy. Ale kurczę, te piece to ja bym chętnie zrobił. Także to sobie zrobimy w następnym odcinku. Piece stalowe badaj. Muszę sobie zapisać, bo nie będę pamiętał na 100%. Piece stalowe badaj. No. Oprócz tego właśnie te moduły całe cholerne, gdzie one są. Tutaj mamy już w ogóle przetwórstwo ropy naftowej pomału niby dostępne. Będziemy mogli robić paliwo stałe i na przykład paliwem stałym zasilać wszystkie piece, ale to na razie nie ma sensu, bo węgla mamy pod dostatkiem. Zakład chemiczny, rafineria, także te wszystkie rzeczy, ale to mówię, to na razie nie jest takim priorytetem, no chyba żeby akumulatory później ogarnąć, bo akumulatory mogą się przydać razem z panelami słonecznymi. Zaawansowane przetwarzanie to jest właśnie ten piec stalowy. Dystrybucja energii elektrycznej 2, na razie nie mogę tego zrobić, tam będzie później podstacja elektryczna, która jest fajna, o niej tam kiedyś mówiłem, ale tu potrzebujemy już niebieskich pakietów naukowych, których jeszcze nie mam w ogóle, nawet nie mogę ich robić chyba. Prędkość badań laboratoriów, przetwórstwo ropy, uzbrojenie, siła ognia działek, wytwórstwo pancerzy. Gdzie były moduły?
Gdzieś pewnie w tych czerwonych wszystkich. O, są, dobra. Nie, to nie są moduły. To jest zaawansowana elektronika. Elektronika 2. Materiały wybuchowe. Są szybkie jakieś tam ekspresowe taśmociągi wręcz. Technika laserowa. Laserowe działka obronne, bramy. Silniki, baterie. To jest co? Elektryczny piec. Gdzie są moduły? Ja się pytam. W efektach powinno to być chyba, nie? Są światła, ciopągi, automaty jakieś, pasywne, skrzynia magazynująca. Ja nie wiem, co to w ogóle jest. Skrzynie znowu te jakieś, tu jakieś tam upgrade'y, że tak powiem, podajniki, upgrade'y, obsługa płynów. Ja muszę znaleźć te moduły całe, żeby przyspieszyć produkcję pakietów naukowych, chyba że zrobić drugi taki zestaw automatów, żeby po prostu podwoić produkcję, ale wolałbym ją przyspieszyć po prostu. Gdzie to cholerstwo <laughs> jest? Nie wiem. Jak się te moduły robiło prędkość? No chyba, że ja i mam już jakimś cudem, no ale no, sprawdzałem ostatnio i nie ma. No układy elektroniczne. Chyba, że te moduły tylko w automacie się dało robić. Już nawet nie pamiętam, jak to było. Dało się to w automacie tylko robić, czy ja coś źle pamiętam? Zrobię sobie jeden automat i zobaczymy. Bo jak ja tego teraz szukam, a się okaże, że to jest tylko w automacie produkcyjnym do stworzenia, to będzie śmiesznie. Wezmę sobie jeszcze tej stali trochę. No ale kurde, wydawało mi się, że to trzeba było wybadać najpierw jakoś. Ale tu tak w tych dostępnych rzeczach nic nie mam chyba za bardzo. No nie. Zróbcie mi ten automat, zaraz wszystko się okaże. Proszę bardzo, postawimy go sobie... A miałem już jeden. <laughs> Dobra, automat jest. I co my tutaj mamy? Czy tu... No nie, też nie ma tutaj tego nigdzie. Bo wiem, że były jakieś rzeczy, gdzie trzeba było... A szukaj. Moduł. No nie mamy modułów żadnych. Niestety. W półproduktach to było, albo gdzieś. Nie wiem, nie pamiętam. Kurczę, no. Gdzieś, na pewno gdzieś się robiło te moduły i ja bym bardzo chciał je zrobić i wsadzić tutaj do automatów tych dwóch, przynajmniej tutaj. Moduł, takie niebieskie coś. One tutaj na bank gdzieś były, no ale cholera. Książka, schematy jakieś. Chyba że moduły były gdzieś dalej, nie wiem, może popatrzyłem w złe miejsce po prostu. Pokażcie mi to wszystko. Elektronika. Na co pozwala elektronika? Na podajnik filtrujący. Sieć sterowniczą, fotowoltaikę właśnie, a elektronikę już mamy właśnie, kurczę. Elektronika 2 jest coś takiego? Zaawansowana elektronika. Układy elektroniczne, układy procesorowe. I coś jeszcze, technika laserowa, moduły wspomagające. To jest to?
Moduły wspomagające? Moduły prędkości? No to jest! Dobra, tylko że to... Ech, ja se tego szukam, a to taka droga daleka w ogóle do tego. Najpierw musimy wybadać tak. Wytwórstwo plastiku trzeba zrobić, a do plastiku potrzebujemy ropy naftowej, czyli jeszcze więcej badań. Hurra! O ja pierniczę, dobra, to trochę potrwa jednak, zanim będziemy <laughs> mieli szybsze te automaty montażowe. Ja nie wiem, czy nie lepiej by było po prostu zrobić kolejny taki zestaw, albo drugi automat, który będzie produkował po prostu... Tak zrobię, wiecie, tak po prostu zrobię. Drugi automat, który będzie produkował te zielone flaszki. To chyba będzie najprostsze z tych wszystkich rzeczy. Ech, dobra, tak dużo kminienia, tak mało robienia. Postawię go, nie wiem, tu. I będziemy kombinowali tak, żeby teraz do niego dostarczyć wszystko, co trzeba. Tylko tu jeszcze słup może postawię taki jeden duży w środku, żeby nie było. No i tak, do tego tutaj robimy sobie zielone flaszeczki. Flaszeczki. Tutaj odbieramy z niego to już jest jedno ogarnięte. No i tak, on potrzebuje mieć taśmociąg i podajnik. <laughs> Taśmociągi są tu. I on nie ma, widzę, surowców, czyli tutaj możemy mu też zamienić, bo tutaj troszeczkę nie nadąża. Zrobić coś takiego. I teraz właśnie, kurde, jak mu tutaj wrzucić teraz stąd taśmociąg? Jakbym zrobił taki podajnik, który by sobie rzucał też je tutaj. I teraz długoramienny, który rzucałby jeszcze... O! No też kicha trochę, bo to jest zaś w złym miejscu troszeczkę. Ale, o, mam pomysł. Tutaj tylko ten słup muszę usunąć. Tutaj zrobimy taki podajnik. To jest teraz trochę porąbane. Kawałek taśmy, która by dostarczała to tutaj. O! I słup tutaj by musiał być taki. Czy to działa? Tak, działa! Jej, mam dwa taśmociągi tutaj już. Dobra, trochę się tu gęsto robi. Jeszcze tylko podajniczek tu muszę dowieść. Podajniczki są w tej maszynce. Tu też jest akurat trochę miejsca jeszcze. Dobra, spoko. Nie ma najmniejszego problemu. Tylko tak, tutaj muszę mieć długoramienny podajnik, których oczywiście nie mam. Tak. I on sobie będzie ładował stąd do tej maszynki. I także z tego musimy mu rzucić tylko taśmociąg. Nie, nie taśmociąg, podajniczki tutaj. Podajnik podający podajnik też może być. No i mamy już wszystko w temacie. Ja tu kminię nad tymi modułami, szukam tego, a wystarczyło drugą maszynkę po prostu dostawić. No nieźle.
No dobra, no to jest. Wydajność tych maszynek produkujących półprodukty, jak widać, jest wystarczająca, bo one dalej stoją, a mimo to tutaj te dwa automaty produkują zielone flaszki, jakby miało nie być jutra. Także to nam powinno dwukrotnie przyspieszyć badania. Nie wiem, czy do tego stopnia, że wszystkie laboratoria będą nagle działały, bo działały tylko trzy, teraz już dwa się kolejno odpaliły. I zobaczymy, czy odpali się też ostatnie. Widzę, że te zielone flaszki tak zabierają te podajniczki tak w międzyczasie. Także jednak to jeszcze nie jest aż tak szybkie. Mógłbym też jeszcze trzeci dostawić automat, bo te półprodukty by wystarczyły, tylko już tutaj jest tak gęsto, że nie bardzo mam go gdzie postawić. Dobra, to może zamienimy te sznurki na pranie na coś rozsądniejszego. Ten słup stąd mogę wywalić równie dobrze. Nic się nawet nie zmieniło, jak wywaliłem ten słup. Tutaj mogę sobie wstawić taki. Tutaj mogę tego wywalić, wstawić go tutaj gdzieś bardziej na środku. Gdzieś tu. Ten mogę wtedy wywalić stąd zupełnie. I ten mogę stąd też zupełnie, nie mogę za bardzo go stąd wywalić, ale to mogę już zrobić wtedy. No, jakby tu tak, ja bym tak to usunął, postawił słup tutaj jeden, to to by ogarnęło wszystko. Ten by mógł też usunąć. Tutaj też się nic już nie zmieniło. Ten by mógł też już usunąć. I tu są już dalej średnie słupy. Tylko tutaj jeszcze nie mają prądu, to tu damy ten mały słup, no niech jest. Dobra, tak tam gdzieś z tyłu za tym. Tu jeszcze nie ma prądu jeden, bo tu jest słup mały. To go skasujemy, tego też. I tam, gdzie nie ma zasięgu, tam postawimy po prostu średni. Czyli tu. A oprócz tego jeszcze tutaj. To usunę, to usunę. Bo mnie nie wiem czemu, ale mnie denerwują po prostu te słupy, jakich jest za dużo. No i tu. I tego zamienimy na taki średni też. I tego też zamienimy na średni, bo czemu nie? Dobra. Ja go gdzieś tu postawimy sobie. No. A jeszcze tu jest jeden taki bez prądu. No dobra, to tu postawimy mały słup, to nie będzie aż tak... Nie, źle go postawiłem. Nie będzie aż tak chyba przeszkadzało. No i jest okej. Albo postawię tu średni na wszelki wypadek, jakbym później to jeszcze coś chciał mieć więcej, to... O. Dobra, trochę większy zasięg, nikomu jeszcze nie przeszkodził. Dobra, na razie to by było chyba na tyle. Podsumowanie dzisiejszego odcinka, nie wiem, drugi automat montażowy, który jest w sumie takim krokiem milowym w przód. Działają wszystkie laboratoria, więc to jest już w tym momencie taki, powiedzmy, etap, gdzie mamy wszystkie laboratoria wykorzystane, więc tutaj to jest stuprocentowo wydajne, nie? Nie wiem, może jakbym zrobił jeszcze jeden automat produkujący te zielone flaszki, to by było trochę lepiej. Ale no tak, byłoby znacznie lepiej, bo te trzy się wyłączyły właśnie ostatnio, jak o nich mówiłem. Teraz ten się jeszcze odpalił.
No dobra, to jeszcze by można było dziś wcisnąć automat jeden, ale to może zrobię już poza odcinkiem, bo to kombinowania z tym trochę jest, przesuwania i tak dalej. No i co? I hutę stali chyba, nie? W tym odcinku zrobiliśmy, z tego co mi się wydaje, w każdym razie. Dobra, dziękuję za oglądanie i na razie. To wszystko w temacie. Dobranoc.